Bajkoczytanie.
Witajcie. Dzisiaj chcielibyśmy z naszym Żedekusiem zaprezentować Wam kolejną historyjkę w ramach naszego konkursu. Pamiętacie, wysłuchajcie naszych bajek, a potem rysujcie historyjki, opowiastki, które do nas prześlecie. Bierzcie udział w naszym konkursie. Serdecznie zapraszamy wszystkie dzieci. Dzisiaj wybraliśmy dla Was historię Doroty Skwark pod tytułem Prezent od różowej wróżki. W małej chatce mieszkała różowa wróżka. Tak ją nazywano, bo zawsze nosiła suknię w tym kolorze. Miała też różowe talerze, kubki. Właściwie to wszystko miała różowe. Patrycja, bo tak miała na imię różowa wróżka, kochała zwierzęta i chętnie robiła im niespodzianki. Zbliżały się urodziny Krecika. Patrycja poszła do niego, żeby wybadać, czego potrzebuje. Gdy przekroczyła próg jego domu, chwyciła się za głowę. Ojej, a co tu się stało? Gospodarz siedział na łóżku, a wokół porozrzucane były ubrania i zabawki. Kreciku, jesteś chory? Zaniepokoiła się Patrycja, ale Krecik tylko westchnął. Wróżka zaczęła układać rzeczy na swoich miejscach, a Krecik wciąż siedział bez ruchu. Niedobrze, powiedział. Co niedobrze? Z czym niedobrze? Dopytywała się Patrycja, ale Krecik jedynie wzruszał ramionami. Gdy wróżka posprzątała mieszkanie Krecika, poszła do domu, by przygotować mu magiczny sok na poprawę samopoczucia. Po drodze spotkała Jerzyka, który szedł odwiedzić przyjaciela. Opowiedziała mu wszystko, co widziała, a Jerzyk odparł. Krecik tak wzdycha od kilku dni, kiedy to uderzył się o drzewo. Zupełnie jakby go nie widział. Przecież krety mają słaby wzrok, przypomniała Patrycja. Niby tak, ale nasz Krecik nigdy na to nie narzekał, odrzekł Jerzyk.
Wróżka już wiedziała, skąd ten bałagan i cały ten smutek u Krecika. Pobiegła do domu i wyczarowała okulary. Oczywiście różowe. Zaniosła je przyjacielowi. To twój urodzinowy prezent, powiedziała, zakładając okulary na nos Krecika. Ojej, jak wyraźnie widzę, zawołał Krecik. Po to są okulary, uśmiechnęła się wróżka. A mają różowy kolor, żebyś widział świat na różowo. Co to znaczy? Wtrącił się Jerzyk. To znaczy dostrzegać dobre strony każdej sytuacji, wyjaśniła Patrycja. A potem razem przygotowali urodzinowe przyjęcie. Serdecznie dziękujemy Wam za uwagę z naszym Żedekusiem i zapraszamy Was do wysłuchania kolejnej historii.